Dzisiaj robię challenge, że muszę przez cały odcinek grać tylko jedną postacią. Jacky. Jak wam się podoba ta postać, napiszcie w kom na dole. A ja już mogę zaczynać motywację. Eluwinka. Ja już jestem w gierce pierwszej. Mamy tutaj sobie skrzynkę, która jedna stoi i czeka na jej sługę, którą ja będę. Tam mamy Nanisa. Kto widzi na niego? Musimy go chyba sfaulować. Gościu chciałby nas zabić, ale niestety nie da rady, bo Jack jest bardzo dobry na blisko. Jakby czym w tych krzakach był właśnie Poco, bez zero, który ma 0 PL cubów. 0 cubków to nie ma na mnie szans, gościu. Zapomnij. Ten gościu. O nie, gościu dednie. No gościu, gościu. O nie, mamy tutaj na Majka. To... No czemu się z tym nie ma? Atakują, co jestem? Tori zginął. Nie, znaczy Tori zabił jakiegoś. Zobaczymy, czy coś tu jest. Nie ma. A tu coś jest? Tak samo nie ma. Ja mam jednego perkyba, bo nikt mi nie daje. Nie bierzcie mnie. Zostało trzech panów. Babka ma... Mamy trzecie miejsce, to... Ale może być. I chętnie wbiję sobie 18. rankę na Jackie. Zaraz pokażę wam. Mam 18, znaczy jakie 18? Mam 11 400. To ja już się z wami przywitam. O, już jest. 400. 11 418. Tak, dobrze teraz powiedziałem. Chciałbym sobie pójść po te skrzynki, ale tam może być każdy. Ale wolałbym sobie. Dobra, lecimy chyba na tego Gale'a zaraz. Dobra, nasze. Weźmiemy sobie tutaj kolejną trzeciego perkubka skrzynki sobie zbijemy. Można nawet.
Mamy kolegę z Bawarii. Nie, oni... Głupia pamka, bo ona zgłupiała. Przepraszam was za tyle bardzo dużo odcinków właśnie serii z tym całym gościem. Ale to jest, muszę się podzielić z widzami historią, która można mieć tylko parę dni. I teraz zginę przez Broka. Nie! Brok, bądź milusiem. Gościu. Chociaż niech czwarte miejsce. Goście cię ledwo co znam, kolego z Bawarii. Już kolega, no jak... O nie! O nie, o no, o shit, o really quarter. So worried. Proszę, nie bij! Dednę, dednę. O dobra, Gale dostał. To już może być trochę lepszej. Czekaj, ten gościu może zaraz dednąć. Dobra, mnie nie biją. Dobra, ja się tu w rogu schowam, bo tam wszyscy... Nie wiem, czy... Jako tylko mi mało strzał dostał jeden. Co lol? My sobie weźmiemy właśnie tego perka. Zabiliśmy. Zobaczymy, czy będziemy mieć któreś tam miejsce. Tylko nie! Dobra, drugie miejsce za to. Ja mam 19 proków. No i ten odcinek już trwa 5 minut. To więc jeszcze sobie jeden mecz zagramy. Właśnie Jacky. No i wbiliśmy na niej dokładnie 18 rangę. Zobaczymy. Zaprosimy kogoś. A to nie chcę na zbiór klejnotów. Aha, dobra. Za chwilę będziemy grać. Dobrze, to my już się rozłączę, opuszczamy. Idziemy grać. Gramy. Ostatni meczek, jedyny. No i nadal tylko jeden mecz nam został. Gościu, spadaj mi stąd. Spadająca gwiazda. Ej, daj mu jedną skrzynkę, nie bądź samolubem.
Można sobie wziąć, proszę, jest. Teraz zwiewamy stąd, bo tu nie ma tu tego El Prosa, który się udaje za prosa. Ci. Zostaw, zostaw, zostaw psie. O nie, tu jest jakiś gej. Tylko tak malutko. Lol, byłem tak blisko. Dobra, daj mi się tamtym. No dobra, uciekłem go gościu. Dokładnie mam dwa per cube, ale z tym też można grać. Schowamy się tu gdzieś w krzaczkach. Nie wiadomo, czy to jest na tyle. O nie! Chłop ma tak mało! Chłop ma tak mało! Chłop ma tak mało, nie! Jest, dobra, udało mi się, ale nie dorwę tego. Co? Za chłop! O nie! El Primo przekozak. A my już kończymy odcinek. Elo!